Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w redakcji czasopisma Królowa Różańca Świętego. Zawsze mogę liczyć na pomoc Maryi. Wielu z nas mogłoby tak powiedzieć, a te słowa napisał do nas Bartosz, bo tak zatytułował swoje świadectwo nowenny pompejańskiej. Przeczytajmy. Pisze. Poznałem osobę, która po jakimś czasie zaproponowała wspólny biznes, który wymagał bardzo dużych wolumenów finansowych do działalności operacyjnej. Po kilku miesiącach i rozmowach z bankami zdołaliśmy przekonać je do udzielenia nam pod zastaw moich nieruchomości dużych kredytów w dziesiątkach milionów. Po krótkim czasie okazało się, że wspólnik zaczął transferować duże kwoty przez swoje inne spółki, które miał na świecie, i nie wracał ani towar, ani pieniądze. W pewnym momencie zorientowałem się, że jestem na bardzo złej drodze. W tym samym czasie mój przyjaciel od piaskownicy powiedział mi, że rozpoczął nowennę pompejańską. Zapoznałem się z tą modlitwą i jeszcze tego samego dnia zacząłem ją odmawiać w intencji wyjścia z tej spółki. Sprawy od razu zaczęły układać się pomyślnie. Wyszedłem ze wszystkich zobowiązań bankowych. Na każdym etapie tego procesu czułem wsparcie Maryi. Jeszcze jestem w tym procesie, ale zupełnie na innych zasadach. Dziękuję, Matko Boża. W obecnej chwili ponownie odmawiam nowennę pompejańską, bo wiem, że zawsze mogę liczyć na pomoc Maryi. Bartosz. Tak, możemy liczyć na pomoc Maryi w tych sprawach małych i dużych, w tych naszych sprawach osobistych i światowych. Ją prosimy o pomoc, o znalezienie rozwiązania, o wstawiennictwo u jej Syna, bo właśnie cud na weselu w Kanie Galilejskiej nam to uświadamia, że czasami Bóg chce dla nas czegoś, a Maryja jednak powoduje, że to coś może przyjść wcześniej. Tak więc prosimy ją szczególnie o orędownictwo w naszych sprawach w takiej modlitwie jak Nowenna pompejańska. Jeśli jeszcze jej nie odmawiałeś, nie odmawiałaś, a czujesz, że jest taka potrzeba, taka intencja, to dlaczego warto nie zacząć, nie spróbować zawierzyć w te pięćdziesiąt cztery dni swojej sprawy Matce Najświętszej? Wierzymy, że ona znajdzie jakieś rozwiązanie, a jeśli już odmówiłaś lub odmówiłeś nowennę pompejańską i masz świadectwo, z którym chcesz się podzielić, uczyń to koniecznie. Czekamy na Twoje świadectwo, które możesz napisać na adres świadectwa małpa królowa kropka p l. Będę Ci za to bardzo wdzięczny i może Twoje świadectwo znajdzie się także w naszym czasopiśmie.
a może też w wersji podcastowej. W każdym razie świadectwo od Bartosza znalazło się w sześćdziesiątym dziewiątym wydaniu Królowej Różańca Świętego. Zapraszam do lektury. Serdecznie pozdrawiam, Marek Woś, redaktor naczelny. Z Panem Bogiem.